Witajcie, drodzy widzowie. Mam dzisiaj dla Was książkę dla mnie wyjątkową. Wyjątkową na kilka sposobów. Po pierwsze, ponieważ tą książkę mam bezpośrednio z rąk autorki, Żanety Poirieux, z jej autografem. Wyjątkowa też dlatego, że z autorką miałem przyjemność i mam nadal przyjemność rozmawiać na tematy ważne, ale czasem błahe, po prostu tak. Bo kiedy się poznaliśmy, to ja tak to czuję, polubiliśmy się, ponieważ nadajemy na podobnych falach częstotliwości, jesteśmy w podobnych energiach i czujemy bardzo podobnie, mimo że jesteśmy różni. Żaneta Poirieux jest kobietą utalentowaną, ma wiele talentów, jest pianistką, lubi grać na pianinie. Jednocześnie jest wziętym psychologiem, pracowała dla dużych kompanii w Polsce i za granicą. No i napisała w wyniku swojego doświadczenia tą ciekawą książkę Human Integral. I chcę przeczytać dzisiaj dla Was część ostatniego rozdziału zatytułowanego Reaktywuję swoje marzenia. Zaraz na początku rozdziału sentencja, cytat Serwanta Schreibera. Aby moje życie zawodowe i prywatne były nierozłączne, czerpię z pracy radość życia, a z radości życia inspirację. Wiele razy słyszałam, że praca jest po to, aby dawać pieniądze, a nie szczęście. I dalej, nie chodzi w życiu o to, by pracować i czerpać z tego radość, tylko o to, by zarabiać pieniądze, więc nieważne, jaką się wykonuje pracę, ponieważ to tylko środek potrzebny, aby przeżyć. W swojej długiej praktyce zawodowej spotkałam wielu ludzi na różnych stanowiskach w korporacjach, którzy uczestniczyli w wyścigu szczurów. Wszystko po to, aby coraz więcej zarabiać, coraz więcej kupić i mieć.
Może nawet szczęście i spełnione życie. Spotkałam również takich, którym praca jest potrzebna po to, aby mogli realizować swoje ambicje i aspiracje bycia kimś. Pną się po szczeblach kariery, aż wreszcie wyżej wspiąć się już nie mogą z różnych powodów. Wtedy dopadają ich zmęczenie, frustracja, załamanie, tak zwane wypalenie zawodowe. Są również tacy, którzy pracują z nadzieją, że kolejne projekty wskrzeszą w nich energię i radość i czekają, aż to nastąpi. Każdy ma swoje motywy, dla których codziennie rano zabiera się do pracy. Są też ludzie, którzy nie wiedzą, co chcieliby robić, szukają bądź już nawet tego też zaniechali. Zanim przejdziemy dalej, zastanów się, czym dla ciebie jest praca. Jakie są twoje przekonania na temat pracy? Dlaczego pracujesz i robisz to, co robisz? W książce tej jest miejsce do wpisania. Zapisz swoje odpowiedzi poniżej, a ja was proszę o to, żebyście spróbowali wziąć ołówek do ręki, kartkę i zapisali. A więc przeczytam jeszcze raz to ostatnie zdanie, a wy w tym czasie poszukajcie ołówka, długopisa, kartki i napiszcie. To ostatnie zdanie brzmiało: zanim przejdziemy dalej, zastanów się, czym dla ciebie jest praca. Jakie są twoje przekonania na temat pracy? Dlaczego pracujesz i robisz to, co robisz? Odpowiedz teraz. Osobiście jestem głęboko przekonana, że praca jest idealnym miejscem, aby się realizować. W życiu właśnie chodzi o to, by czerpać radość z tego, co się robi i wnosić to, co najlepsze do swojej rzeczywistości, do firmy, do świata. To jest nasz wkład w życie innych ludzi. I za to przecież otrzymujemy honorarium. Celowo nie piszę wynagrodzenie ze względu na konotację z nagrodą. Praca oraz to, co robimy, to najbardziej oczywista i wyrazista forma naszego istnienia. I na tym polu możemy się eksponować i potwierdzać nasze talenty. Praca daje nam okazję do tego, aby czuć się komuś potrzebnym. Daje nam poczucie sprawstwa oraz buduje naszą pewność siebie. Pomyślcie sobie o tych, którzy stracili pracę lub tych, których uważa się za niezdolnych do pracy. Dla nich poczucie sprawstwa, wkładu i postrzeganie własnej wartości stopniowo się kurczą, a przecież tak bardzo o nich marzą.
Dlaczego nie możemy znaleźć swojego wymarzonego zajęcia? Nie wiemy, czym ono jest. To dlatego, że rozumujemy za pomocą utartych schematów tego, co znamy. Poszukujemy zawodu, a wybór pracy powinien być postrzegany w zupełnie innej logice niż ta, do której przywykliśmy. Jeśli nie zmienisz logiki szukania swojej wymarzonej pracy, nie poczujesz satysfakcji, entuzjazmu, radości z życia i z tego, co robisz. Gdy praca nas nudzi, nie daje spełnienia, to znaczy, że wykorzystujemy tylko małą część naszych talentów lub wcale tego nie robimy. Nie realizujemy w pełni siebie i swoich darów. Nie działamy zgodnie z naszym powołaniem. Nic dziwnego, że nie odnajdujemy sensu w tym, co robimy, lub go tracimy. Żyjemy skurczeni, umniejszeni, w za ciasnym garniturze. Chodzimy niczym wraki ludzi. Sfrustrowani, zmęczeni, niezadowoleni, wyczerpani. Czekamy na zbawienny piąteczek lub wymarzony urlop. W pracy spędzamy większość czasu i dzięki niej zaspokajamy swoje podstawowe potrzeby fizjologiczne i bezpieczeństwa. Praca ustawia nasz poziom nie tylko materialny, lecz także społeczny. Określa bowiem, do której grupy społecznej należymy dzięki zarabianym pieniądzom, formie spędzania czasu, wakacji, ewentualnie realizowanemu hobby i życiu towarzyskiemu. Obecnie w Polsce i w innych krajach Europy prawie wszyscy mamy dach nad głową. Żyjemy w bezpieczeństwie i pokoju. W Polsce mówi się o rynku pracy dyktowanym przez pracownika, a poziom bezrobocia kształtuje się podobnie jak w innych krajach Europy. A mimo to prawie wszyscy są zdołowani swoją pracą. Poziom satysfakcji z wykonywanego zajęcia nigdy nie był tak niski jak obecnie. Działy H R oraz właściciele firm poszukują nowych rozwiązań motywacyjnych, ponieważ kij i marchewka przestają zdawać egzamin z perspektywy nie tylko pracowników, lecz także możliwości ekonomicznych firm. Nie jest moim celem opisywać w tej książce kontekst ekonomiczny, społeczny Polski i Europy, więc zapraszam czytelników do sięgnięcia po materiały źródłowe na ten temat. Od kiedy pamiętam, interesowali mnie ludzie. Ich psychika i jej wpływ na zachowania, sposoby życia, źródła sukcesów, porażek. Pasjonuje mnie człowiek jako jednostka, ale też jako część większej całości. Moje obserwacje i wnioski wywodzą się z tysięcy rozmów z pracownikami, menedżerami, decydentami korporacji i właścicielami firm.
Czerpię również z moich własnych doświadczeń, sukcesów i porażek, wielu zagranicznych kursów i spotkań inspiracyjnych z ciekawymi ludźmi, praktykami biznesu, przewodnikami duchowymi, psychologami, prekursorami nowych konceptów. Daleka jestem od fatalizmu, ponieważ mam dar widzenia szans na lepsze w każdej sytuacji i dla każdej osoby. Ale fakty są jakie są, a liczby potwierdzające spożycie środków uspokajających, wspierających witalność, koncentrację, pamięć oraz antydepresantów coraz bardziej rosną. Z przerażeniem odkryłam, że w Polsce dzieci od najmłodszych miesięcy poi się herbatkami uspokajającymi i faszeruje psychotropami. To zatrważająca rzeczywistość, na którą mamy wszyscy wpływ. Możemy wysiłkiem i świadomością oddziaływać na to, co się dzieje dookoła nas. Jeśli tylko zdejmiemy klapki z oczu, poszerzymy horyzonty patrzenia i przestaniemy myśleć, że naszą jedyną rolą jest stawać w wyścigu biernej konsumpcji i niezadowolenia. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, mówi polskie przysłowie. Ale nie dlatego, że za mało kombinowałeś, nie dlatego, że starałeś się wydłużyć dobę ciężką pracą ponad swoje siły, tylko dlatego, że nauczono cię niepoprawnie myśleć i działać wbrew sobie samemu i swojej głębokiej naturze. Aby wyjść z impasu, musisz zmienić perspektywę patrzenia na siebie i na to, co cię otacza. Sytuacje, relacje, okoliczności. Obudź się. Zwalcz wirusy oprogramowania i schematy. Weź odpowiedzialność za swoje życie. Przeżyj je w radości i spełnieniu, tworząc wokół siebie pole o najwyższych częstotliwościach. Wielu z nas poprzez wykonywaną pracę poszukuje uznania, szacunku, określenia własnej wartości, kojarząc swój status społeczny, tytuł z wizytówki z tym, kim jest i co reprezentuje sobą jako człowiek. Prawie automatycznie identyfikuje się z pracą, stanowiskiem, obszarem wpływu. Broni ich za wszelką cenę lub przeżywa frustrację, a nawet depresję, gdy je traci. Zapomina, że dyrektorem się bywa, a człowiekiem jest. Yves, Grzegorz, Oliwier oraz wielu innych spędzili całe życie w pracy i na pracy, a gdy zostali jej pozbawieni lub przeszli na emeryturę, życie im się zawaliło, równolegle z poczuciem własnej wartości. Zalegli w fotelu lub na szpitalu w łóżku, pozbawieni energii, często nieświadomi lub zbyt dumni, aby przyznać się przed sobą samym, jaki odgrywają scenariusz.
Praca dla większości z nas nierozerwalnie połączona jest z możliwością realizacji swoich umiejętności i kompetencji, które identyfikujemy z talentami, a którymi nie są. Ponadto przyzwyczajono nas od najmłodszych lat do tego, aby myśleć według norm i ocen. Tylko że szkolne oceny zamieniły się w oceny asesorów, specjalistów rekrutacji, psychologów biznesu, doradców zawodowych i specjalistów działów H R. Zamyka się pracowników w ramki ocen i kompetencji, a firmy zarabiające na testach i kwestionariuszach uczą ludzi, jak odróżniać niebieskich od czerwonych, żółtych od zielonych. Rozdają karty osobowości, które można przypiąć na stroju służbowym, aby ułatwić sobie komunikację z innym członkiem zespołu. W tym wszystkim zapominamy o człowieku, który ma wszelkie możliwości twórcze, aby wzrastać ponad obszary umiejętności i kompetencji. Redukujemy go do numerka czterostopniowej skali. Pracownicy, niczym zagubione dzieci, pytają swoich oceniających, co jest w nich dobre, a co złe, co jest do poprawy, co ich wyklucza. Jako psycholog biznesu prawie przy każdej rozmowie ewaluacyjnej widziałam dorosłe dziecko, które pytało mnie, co o nim myślę, jak oceniam, jakie mam rady. Każdy lub prawie każdy potrzebował zewnętrznego punktu oceny, aby móc docenić swoją wartość i potwierdzić swoje miejsce w organizacji. Ponad te pytania wysuwała się potrzeba uznania, pochwalenia, docenienia i przede wszystkim zrozumienia. Pytani, czego sami pragną, nie potrafili jasno się określić, zobaczyć swoich talentów, a co gorsza, widzieć siebie jako niepowtarzalne i jedyne w swoim rodzaju twórcze i samodzielne istoty. Niezależnie od wieku, stanowiska, doświadczenia, kompetencji i umiejętności. Potrzeba było długich rozmów, aby zrozumieli i uruchomili dźwignię poczucia własnej wartości, a następnie poczuli niepowtarzalne, unikatowe możliwości. Trudno jest nam wyjść z oceniających schematów i negatywnych przekonań na swój temat, aby uwierzyć, że jesteśmy wyjątkowi. Trudno jest postrzegać siebie jako jedyną w swoim rodzaju istotę, ponieważ wydaje nam się, że póki nie osiągnęliśmy perfekcji, jesteśmy, jesteśmy za mało wystarczający. Tymczasem właśnie o to chodzi, aby mimo całej niedoskonałości odważyć się dostrzec i docenić swoją niepowtarzalność, którą mamy realizować w służbie nas samych oraz innych.
Musimy odważyć się stworzyć swoje miejsce w organizacji czy na własny rachunek, dynamizując i wyrażając nasze jedyne w swoim rodzaju talenty. Wyjść poza znaną nam strefę kompetencji czy eksperckiej doskonałości. Odważyć się być sobą i żyć jak pragniemy. Większość ludzi szuka zapełnienia zamiast szukać spełnienia. Na szczęście świadomość ludzi coraz bardziej wzrasta. Budzimy się z letargu. Zaczynamy zastanawiać się, co jest nie tak w naszym życiu. Wiele prekursorskich nurtów napływa ze świata. Wielu światowych mentorów przyjeżdża do Polski i mocno inspiruje. Muszę z radością stwierdzić, że sporo zagranicznych korporacji zaszczepia w pracownikach nowy styl myślenia. Proponuje im warsztaty, szkolenia, spotkania mające na celu tchnąć inną perspektywę w dotychczasowe standardy, normy i kody. Sama na zlecenie firm prowadziłam warsztaty inspiracyjne oraz z rozwoju osobistego. Organizowałam eventy. Na takie cele moja energia rośnie, a serce się raduje. Coraz więcej ludzi chce czuć się użytecznymi i potrzebnymi. Pragnie, aby czas, który spędza na pracy, nie był czasem straconym. Zależy im na poczuciu sprawstwa, decyzyjności i odpowiedzialności za podejmowane decyzje, za ludzi, którymi kierują lub z którymi tworzą i realizują znaczące dla innych projekty. Jeszcze nie tak dawno temu, czasami nawet dzisiaj, praca uważana była za przykrą konieczność, odrabianie pańszczyzny, sposób na przetrwanie. Coraz więcej osób poszukuje pracy właśnie czegoś więcej, sensu i spełnienia. Niestety nadal tylko dla mniejszości praca to możliwość realizowania samego siebie w najlepszej i najwłaściwszej odsłonie swojego powołania, darów i talentów, wewnętrznego kapitału. Tak, ponieważ naszym powołaniem jest tworzyć, być twórcą własnego życia, a nie konsumentem lub zbieraczem i kolekcjonerem dyplomów, kompetencji, kursów, tytułów, dóbr materialnych. Teraz wszystko wszędzie zachęca nas do tego, aby konsumować i gromadzić coraz więcej i więcej. Większość ludzi zgadza się na to, aby w ten sposób zapełnić wewnętrzną pustkę lub od niej uciec. Zatem jak znaleźć to, co powinienem robić?
Co mam w życiu robić? Przecież od lat jestem architektem, handlowcem czy prawnikiem. Pracuję w tej samej branży i w zasadzie moja ścieżka jest już określona. Może zająłbym się jakimś nowym projektem? A może poszedłbym na jakieś studia, żeby zacząć robić coś nowego, bo to, co robię, nie daje mi tyle satysfakcji, co kiedyś. Rano z trudem budzę się i wstaję do pracy, a później czekam, aż skończy się dzień i tydzień. Myślimy, że to, co robimy od lat, jest jak tory, którymi mamy podążać przez całe życie. Uważamy, że nasza wiedza, doświadczenie zawodowe determinują nas na zawsze i wyłącznie to nas określa. Nie podejrzewamy nawet, że nosimy w sobie ogromny kapitał. Uczono nas, że należy go ciężką pracą zdobyć, wypracować, a to też nie każdemu się udaje. Tylko wybrańcy mają szczęście i osiągają bogactwo, albo tylko oszuści się bogacą. Uczciwi nigdy nie zostają bogaci. To kilka destrukcyjnych przekonań na temat pieniędzy, ale podobnie myślimy o talentach czy zdolnościach. Z kapitałem wewnętrznym jest jeszcze gorzej. Dlaczego? Nikt nam nie mówił, że nosimy w sobie ogromny, niezmierzony kapitał, który nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Pieniądze zawsze można stracić, a tego kapitału, o którym mowa w książce, stracić nie można. Można go tylko wykorzystywać lub nie. Nikt nas nie uświadamiał, że mamy ten dar w sobie i że mamy go na zawsze. Nasi rodzice sami nie zostali nauczeni i oświeceni, że mają swój dar, dlatego nie patrzyli na nas oczami świadomych i doceniających w nas wszystko, co najlepsze dorosłych. Nikt nam nie pomagał pielęgnować go, rozwijać, doceniać, kształtować i dzielić się nim ze światem. Wręcz przeciwnie, często nas ośmieszano, gdy tylko nieśmiałe cząstki naszego geniuszu starały się przejawić. Uważano to za fanaberię, marzenia ściętej głowy, absurd. Nikt nie brał naszej indywidualności i odrębności na poważnie, bo często zakłócały one spokój w szkole i w domu, wychodząc poza ustalone szablony. Gdy nasze ja starało się przebić poza, najczęściej było tłamszone. A teraz, niezależnie od wieku, ludzie szukają swojego miejsca. Zastanawiają się, co mają robić, jak znaleźć pracę marzeń, swoje powołanie.
Wiele razy słyszałam to pytanie. Sama zadawałam je sobie również wtedy, kiedy zaczynałam od nowa, gdy to, co robiłam, przestawało mnie kręcić i nie dawało już radości. Posłużę się moją rozmową z kilkoma kobietami, aby zobrazować, jak bardzo szukamy odpowiedzi na to pytanie, niekiedy kręcąc się w kółko. Próbujemy znaleźć w naszej głowie pomysł na to, co moglibyśmy robić. Skupiamy się na racjonalnych danych i argumentach, poruszamy się w zakresie tego, co nam znane, co robią inni, co najlepiej się sprawdza, jakie są trendy rynkowe, jakie zapotrzebowania, ile zarobimy i czy będziemy w stanie utrzymać za to siebie i rodzinę. Oczywiście są to ważne kwestie i nie piszę, że ten aspekt mamy pominąć i żyć w szczęśliwym świecie gumisiów, rzucając się bezrefleksyjnie na głęboką wodę. Chcę tylko powiedzieć, że ten etap racjonalnego myślenia nie może poprzedzać pierwszego etapu czucia, kontaktu z własnymi marzeniami, talentami, które na pierwszy rzut oka najczęściej wydają nam się totalnie nierealne, a wręcz szalone i zuchwałe. Dlaczego? Ponieważ wychodzą poza naszą wyobraźnię, schematy myślowe, wyobrażenie i percepcję nas samych, dotychczasowe nasze możliwości. Ania opowiedziała nam historię o tym, jak z przyczyn rodzinnych musiała podjąć szybką i kluczową dla siebie i córki decyzję. W trzy dni zorganizowała przeprowadzkę, zmieniła kraj, porzuciła dwadzieścia dwa lata swojego życia, sytuację zawodową i społeczną. Dla dobra swojego dziecka, nawet jeśli towarzyszyły jej wątpliwości, z niebywałą odwagą i determinacją podjęła wówczas natychmiastową decyzję. Teraz zaczyna wszystko od nowa i zadaje sobie pytania, co dalej, jak znaleźć pracę, która jej się spodoba i w której będzie się czuła, że się spełnia. Każdy rodzic kochający swoje dziecko wie, że dla jego dobra jest w stanie przenosić góry i uruchomić w sobie niezmierzone pokłady mocy i siły, o które nawet się nie podejrzewał. To największy i najsilniejszy bodziec do działania w imię czyjegoś dobra, dla kogoś lub dla czegoś. I to jest właściwe pytanie, które należy sobie zadać. Nie pytaj siebie, co chcesz robić, ale dlaczego, po co chcesz robić to, dla jakiego czyjego dobra.
Odpowiedź na pytania co i w jaki sposób pojawi się później. Będzie tylko jedną z możliwości osiągnięcia celu, ponieważ nie jest nim co i jak, lecz po co i dla kogo. To twój motyw wykrzesza siły, których nie znasz, pokłady energii i kreatywności, które cię zadziwią. Gdybyś je znał, już byś robił to, o czym marzysz i czuł się spełniony, wręcz przepełniony radością, szczęściem i bogactwem. Zadziwią dlatego, że nawet nie przypuszczasz dziś, na co cię stać. Jaki jesteś wielki i wspaniały. Spójrz na siebie dziesięć lat wstecz. Czy wyobrażałeś sobie siebie takiego, jaki jesteś dziś? Przykład Ani, nawet jeśli jest ekstremalny i niecodzienny, obrazuje, że pod wpływem presji z zewnątrz, lęku, ale też w imię miłości jesteśmy zdolni do rzeczy wyjątkowych i nietuzinkowych. Pojawiające się wątpliwości i racjonalne myślenie schodzą na plan dalszy, wręcz znikają, ponieważ kieruje nami jakaś wewnętrzna siła, z którą nic ani nikt, nawet my, nie jest w stanie negocjować. To ona uruchamia w nas dar pokonywania wszelkich trudności i barier. To jest cel ponad cel. I o to chodzi, abyś jak najczęściej mógł uruchamiać swoją wewnętrzną siłę właśnie w imię miłości, a nie z lęku czy z powodu zewnętrznej presji. Jeśli potrafimy zmobilizować w sobie siłę w trudnych sytuacjach, tym bardziej możemy ją zmobilizować w naturalnych warunkach z powołania. Znając swoje sterowniki, możemy dokonywać rzeczy budujących nas i nasze otoczenie. Po prostu działamy z niezmierzoną kreatywnością, znajdujemy rozwiązania, przyjazne nam osoby, tak jakby wszystko otwierało się przed nami. Z perspektywy czasu, patrząc wstecz, dziwimy się, skąd wzięliśmy siłę, pomysły i środki na to, aby zrealizować to, co wtedy było dla nas najistotniejsze. Każdy z nas może przywołać w pamięci sytuację, w której zrobił coś niezwykłego, w której przekroczył samego siebie i własne ograniczenia. Zrób to teraz. Przeczytałem Wam część rozdziału ostatniego z książki Human Integral, napisanej przez Żanetę Poirieux.
Mogę z zaszczytem powiedzieć, przez moją przyjaciółkę. Żaneto, bardzo Ci dziękuję za tą książkę, że mogłem ją czytać, mogę ją mieć w ręku, ale też i za to, że zgodziłaś się na to, żebym ją mógł przeczytać. A Was zachęcam do lektury. Jeśli chcielibyście mieć tą książkę, to muszę Wam powiedzieć, że ona jest nie tylko książką do czytania, ale podręcznikiem, dlatego że w treści tej książki są odpowiednie miejsca na notatki, na odpowiedzi, na zadawanie sobie pytań. Super książka. Po prostu polecam. Trzymajcie się. Cześć.